Dżanetka, chodź zrobisz babci porządek w telefonie. Otwórz książkę. Listę kontaktów, babcia. I dyktuj, no. Alina Działka. Zostaje, dalej. Antek Szambo. O, Antek od szamba z działki. Muszę drynnąć za pamięci, bo się zapchało i fetor się niesie. Fu! Celina. Poszła. Usuwaj się, znaczy. Pokłóciłyście się? Może się jeszcze pogodzicie, babcia. Do piachu poszła już w zeszłym roku. Patrz, a w książce dalej siedzi, no. Danka ślepa. A, to zostaw mnie, ja do niej na masaże chodzę. Nie ma lepszej. Niby ślepa, a masuje tak, jakby widziała. Mówi się niewidoma, babciu. Przecież ja do niej nie mówię ślepa. Co ty zdurniałaś, Dżanetka? Danka do niej mówię. No, bo na ty jesteśmy. Eugeniusz. No i tu mamy zagwozdkę, znak zapytania jest, bo on zawał miał i tak licho wygląda. I nie wiem, czy usuwać, czy jeszcze go przytrzymać. Weź mi tam do Marysi wybierz, no. To żona jego jest, no. Marysia Gaduła, wybieranie. No cześć, Marynia moja kochana. Jak tam genio? No. Ojej. Kasuj, Dżanetka, nie ma co trzymać, kasuj. No może jeszcze wyjdzie z tego chłop, no. No. Ja muszę kończyć, Marynia, bo ja w windzie jestem i słabe zasięgi mam, no, no. Rachcia, genio w piach, no i po chłopie. Henio jaja. Kasuj dziada, z buka przywiózł hamidło. No, jak ojciec na patelnię tego zgniłka wbił, trzy dni chałupę wietrzyłam. Uff. Staszek. Nie znam, śmietnik. Babcia, to numer taty jest. No dobra, zostaw. Niech już stracę. Tylko nazwę zmień, bo ja nawet nie wiedziałam, że go mam w telefonie. Na jaką? Zakała. Już ktoś jest tak podpisany. A no tak, Karyna. No. Daj Zakała dwa. Dżanetka, chodź zrobisz babci porządek.